Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, LegioN z tej strony. Dzisiaj mam dla was krótkiego audiologa pod tytułem Questions of Diablo trzy. Co to ma takiego być? E, jest to taka miniseria związana z Diablo trzy Reaper of Souls, mm, która polega na tym, że zadajecie po prostu pytania mm, w komentarzach pod tym filmem, znaczy pod tym audiologiem, e, odnośnie Diablo trzy, mojej postaci, ogólnie gry. Wygłaszacie swoje opinie na temat gry i zadajecie mi ewentualne pytania, co zamierzam robić, co aktualnie robię, jak zamierzam rozwijać postacie. Coś w tym stylu pytania ukierunkowane. Możecie również zadawać pytania odnośnie innych gier, odnośnie kanału. Macie tutaj naprawdę pełną swobodę, ale oczeku-, oczekiwałbym bardziej pytań związanych z tą grą. Um, możecie zadawać różne pytania, co będę grał i tak dalej. No ale to nieważne, ja to zostawiam wam. E, także mm, myślę, że to byłoby na tyle. E, zadawajcie te pytania ogólnie. E, ogólnie to było chyba tyle. Nie wiem, co tu bardziej powiedzieć. E, to by, będzie taka właśnie miniseria Questions of Diablo trzy. E, no i cóż, dzięki bardzo za obejrzenie tego krótkiego audiologa. Trzymajcie się, do następnego odcinka.